Witajcie na kanale Bankowe ABC. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu bloga. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o niezwykle przydatnym wsparciu dla rodziców, programie Dobry Start, zwanym także 300+. Skupimy się na tym, jak złożyć wniosek o to świadczenie szybko i wygodnie, bez wychodzenia z domu, korzystając z bankowości internetowej Alior Banku.
Dokładnie tak, w zabieganym świecie możliwość załatwiania spraw online to nieocenione udogodnienie. Program Dobry Start to inicjatywa rządowa, która ma na celu finansowe wsparcie polskich rodzin. Jego głównym celem jest zapewnienie 300 zł na wyprawkę szkolną dla każdego ucznia. Jest to pomoc w pokryciu kosztów związanych z rozpoczęciem roku szkolnego niezależnie od dochodu rodziny.
To świetna wiadomość dla domowych budżetów. Program Dobry Start jest realizowany na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 15 czerwca 2021 roku. Obejmuje dzieci wychowujące się zarówno w rodzinach, jak i te przebywające w pieczy zastępczej.
A dlaczego warto skorzystać z Alior Banku, by złożyć ten wniosek? Alior Bank oferuje swoim klientom możliwość złożenia wniosku online bezpośrednio w systemie bankowości internetowej Alior Banku. To rozwiązanie ma szereg korzyści. Po pierwsze, wygoda i dostępność. Możesz złożyć wniosek o dowolnej porze z dowolnego miejsca, bez konieczności wychodzenia z domu.
Po drugie, prostota procedury. Proces składania wniosków Alior Online jest maksymalnie uproszczony. Po trzecie, bezpieczeństwo. Składanie wniosków przez zaufaną bankowość elektroniczną gwarantuje ochronę Twoich danych. Ważne jest, by pamiętać, że złożenie wniosków w oddziale, placówce partnerskiej czy przez infolinię Alior Banku nie jest możliwe. Jedyną drogą jest system bankowości internetowej. Dodatkowo wniosek przez bankowość elektroniczną może złożyć tylko rodzic zidentyfikowany w oddziale Alior Banku.
Przejdźmy teraz do kwestii, kto właściwie może złożyć wniosek o świadczenie Dobry Start. Wniosek może złożyć rodzic ucznia. Istnieją pewne zasady dotyczące wieku uczniów oraz sytuacji rodzinnej. Świadczenie przysługuje na ucznia do ukończenia przez niego 20 lat, a w przypadku ucznia z niepełnosprawnością do ukończenia 24 lat.
Co jeśli dzieckiem opiekuje się jednocześnie obojgu rodziców? W takiej sytuacji świadczenie otrzyma ten rodzic, który pierwszy złoży wniosek. Jeśli dziecko nie mieszka z obojgiem rodziców, wniosek składa ten rodzic, który faktycznie opiekuje się dzieckiem. Warto, by rodzice porozumieli się, kto składa wniosek, by uniknąć nieporozumień.
ZUS ustali, kto sprawuje opiekę nad dzieckiem, jeśli obojgu rodziców złożą wniosek. Od 1 lipca 2022 roku wnioski mogą składać również obywatele innych krajów zamieszkujący na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej.
Kiedy można składać wnioski o Dobry Start w Alior Banku? Okres składania wniosków online jest ściśle określony. Od 1 lipca do 30 listopada bieżącego roku. Po 30 listopada możliwość wnioskowania o świadczenie zostanie wyłączona. Zaleca się złożenie wniosku jak najwcześniej, by zapewnić sprawny przebieg procesu i szybką wypłatę świadczenia.
Skoro już wiemy co i jak, przejdźmy do praktycznych kroków, jak złożyć wniosek w Alior Online. To naprawdę prosta i intuicyjna procedura. Po pierwsze, zaloguj się do Alior Online, używając swoich danych do bankowości internetowej.
Następnie sprawdź i zaktualizuj swój adres e-mail w danych osobowych. To ważne, bo na ten adres otrzymasz potwierdzenie złożenia wniosku. Wiadomość zostanie wysłana z adresu noreply@zus.pl. Po upewnieniu się, że adres e-mail jest aktualny, przejdź do zakładki Usługi w menu górnym systemu bankowości internetowej. Tam wybierz opcję Wniosek Dobry Start, a następnie postępuj zgodnie z instrukcjami na ekranie, wypełniając elektroniczny formularz wniosku i wysyłając go. Pamiętaj, że urzędowe potwierdzenie odbioru, czyli UPO, otrzymasz na adres e-mail, a wysłany wniosek możesz pobrać tylko raz, od razu po jego wysłaniu, w ramach tej samej sesji logowania.
A co dzieje się po złożeniu wniosku? Tutaj kluczową rolę odgrywa Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czyli ZUS. Wszystkie wnioski o świadczenie Dobry Start są rozpatrywane właśnie przez ZUS. Rola Alior Banku ogranicza się wyłącznie do umożliwienia złożenia wniosku online. Bank nie weryfikuje formalnie ani merytorycznie danych podanych we wniosku, ani załączników, ani nie posiada informacji dotyczących dalszej obsługi wniosku przez ZUS. Po wysłaniu wniosku i załączników do systemu PUE-ZUS są one bezpowrotnie usuwane z serwerów banku.
Po złożeniu wniosku za pomocą bankowości elektronicznej ZUS sprawdzi, czy posiadasz profil na portalu Platformy Usług Elektronicznych ZUS, czyli PUE-ZUS. Jeśli nie, zakład założy Ci taki profil automatycznie. Potwierdzenie założenia profilu otrzymasz na adres e-mail podany we wniosku, a jednorazowe hasło na numer telefonu. Przy pierwszym logowaniu do PUE-ZUS musisz zmienić to hasło.
Wszystkie informacje o wniosku złożonym przez bankowość elektroniczną znajdziesz na portalu PUE-ZUS. Aby je sprawdzić, zaloguj się na swój profil PUE-ZUS i przejdź do zakładki Dobry Start, a następnie Szczegóły Twoich wniosków. Tam znajdziesz status obsługi wniosku oraz szczegółowe informacje dotyczące świadczenia. Jeśli świadczenie Ci nie przysługuje, ZUS wyda decyzję odmowną, którą również otrzymasz elektronicznie na PUE-ZUS.
Aktywne korzystanie z PUE ZUS jest kluczem do pełnej kontroli nad procesem.
Co zrobić, gdy potrzebujesz skorygować wniosek lub dołączyć załączniki? Jeśli chcesz skorygować wniosek, musisz złożyć elektronicznie nowy wniosek o świadczenie Dobry Start z prawidłowymi danymi. Natomiast aby dołączyć załącznik do wysłanego wniosku, musisz zalogować się na swój profil na portalu PUE ZUS i skorzystać z funkcji Uzupełnij wniosek, która jest dostępna w zakładce Dobry Start – Szczegóły Twoich wniosków.
I na koniec, kiedy otrzymasz wyprawkę? Terminy wypłat świadczenia Dobry Start są uzależnione od daty złożenia prawidłowo wypełnionego i kompletnego wniosku. Dla wniosków złożonych do 31 sierpnia bieżącego roku ZUS wypłaci świadczenie najpóźniej do 30 września bieżącego roku.
Natomiast dla wniosków złożonych od 1 września do 30 listopada bieżącego roku ZUS wypłaci świadczenie najpóźniej w ciągu 2 miesięcy od dnia złożenia wniosku. Warto pamiętać, że świadczenie to nie podlega opodatkowaniu, egzekucji ani wliczeniu do dochodu przy ustaleniu prawa do świadczeń z innych systemów wsparcia.
Podsumowując, program Dobry Start to cenne wsparcie dla rodziców, a Alior Bank, oferując możliwość złożenia wniosku online, znacząco ułatwia dostęp do tego świadczenia. Proces jest maksymalnie uproszczony, a potwierdzenie otrzymasz bezpośrednio na swoją skrzynkę e-mail.
Jeśli potrzebujesz dodatkowej pomocy czy informacji, możesz skorzystać ze specjalnej infolinii ZUS dostępnej w dni robocze. Możesz również skontaktować się z Centrum Obsługi Telefonicznej ZUS, wysłać wiadomość e-mail lub odwiedzić placówki ZUS, a także skorzystać z e-wizyty w ZUS.
Pamiętajcie, kluczowe jest złożenie wniosku w wyznaczonym terminie i aktywne korzystanie z portalu PUE ZUS do śledzenia statusu sprawy.
Złożenie wniosku o Dobry Start przez bankowość internetową Alior Banku jest jak nawigowanie po znanej autostradzie zamiast poszukiwania dróg lokalnych. To szybka, bezpieczna i prosta droga do celu. Prosto z komfortu własnego domu. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe ABC, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat finansów. Link w opisie filmu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.